Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way.
Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku. Właśnie dojechał do nas nawóz. Zamawiany już chyba w sierpniu, tak mi się wydaje. Czy pod koniec sierpnia. Mniejsza z tym, w sierpniu bynajmniej. O, tego się trzymajmy. A mianowicie mocznik. Mocznik dojechał do nas i zobaczcie, ładny, gruby mocznik. Troszkę się obawiałem, czy to da radę rzucić na 30 metrów, ale wydaje mi się, że da. Kierowca mówi, że prosto z portu ze Szczecina ten mocznik jedzie. I słuchajcie, tam oczywiście pełno węgla. Przestawiają ten węgiel, przesypują, dosypują, odsypują, rozwożą, dowożą, wywożą. I te worki całe czarne. Całe czarne jak diabły. I pewnie ja zaraz będę cały czarny. Stawiamy tutaj właśnie do mnie, do hali. <clears throat> Z tego względu, że będzie on, ten mocznik wysiewany najprawdopodobniej, taki mam plan, pod pszenicę. A tam jeszcze będzie samochód Saletrosanu i samochód Holistu, także jeszcze trochę tego nawozu dojedzie. I na drugim gospodarstwie właśnie tam będziemy stawiali tam tę resztę nawozów, gdzie Holist pójdzie jako pierwszy pod rzepak, a to pójdzie chyba w pierwszej kolejności pod pszenicę. I też nie chcę tego właśnie tutaj jakoś specjalnie sobie blokować. Do góry trochę. Dobra. Na dół. Okej. <clears throat> Gitara. Nie chcę sobie tego blokować, więc musimy to jakoś, prawda, poukładać, porozmieszczać, żeby to miało ręce i nogi. No i tu też z tego względu ten nawóz jest ustawiony nie gdzie indziej, bo tak jak mówię, tam musimy jeszcze polifoskę poprzestawiać. Przyjedzie najpierw saletrosan i ten saletrosan jakby pójdzie jak teraz jako pierwszy, a później to przykryjemy jeszcze holistem i ten holist będzie w pierwszej kolejności, mocznik będzie też jakby kolejnym nawozem, który będzie rozsiewany w pierwszej kolejności, tylko że na inną roślinę. No i tak to powoli będzie, prawda, wyglądało. 24 worki, 12 ton na pszenicy 86 hektarów. Tak, 86 hektarów bodajże pszenicy będzie. Także te 12 ton będzie w całości przeznaczone na pierwszą dawkę na pszenicę. Taki mam plan, ale jeszcze to wszystko muszę sobie w głowie poukładać. My zwalamy dalej nawóz, a później jeszcze będę uprawiał po poplonie, już pod groch, także usłyszymy się jeszcze na polu podczas uprawy. Ale zanim pojadę uprawiać, to sobie zobaczę, jak tutaj kukurydza wygląda. Dzisiaj zrobię jeszcze kolejną próbę. Zobaczymy, jak to wszystko tutaj wygląda. No kolba, powiedzmy, że jest ok, ale co tam z brzegu patrzeć, jak to trzeba wleźć do środka, chociaż kawałek. Pokaż się no tutaj, jak to wygląda. Tak na dobrą sprawę, szczerze wam powiem, że to mi nic nie mówi. O, no. Tak to wygląda. To tą kolbę już ja biorę do kieszeni. Jedną. I jeszcze dalej, jeszcze dalej, jeszcze dalej. Przejdziemy. Gdzieś ona mi się tutaj połamała. Ja muszę zresztą dronem wylecieć. Zobaczcie. Od tego wiatru, co tu któregoś razu taki był dosyć spory. Puszczaj mnie. Ta kukurydza taka połamana, no to już można powiedzieć, że to wszystko ładnie schodzi. Wracając, muszę dronem przelecieć, bo widziałem, że tam od drogi gdzieś tam dziki ryły <clears throat> ryjem na trawie, więc może to i jest pora, by tym dronem wylecieć i sprawdzić, co tam u góry widać na tej kukurydzy. <clears throat> Dobra. Dobra, złapię jeszcze tą jedną, nie będę chodził, bo jeszcze muszę jechać na drugą odmianę i zerknąć, co tam się dzieje. Jak tamta wygląda, bo tutaj mamy co? Tu mamy 22R. Odmianę 22R, drugą kolbę sobie też do kieszeni schowam. I już wychodzę i jadę na drugie pole, na 23M. Zobaczymy, jak tam wygląda. Chociaż może zajadę najpierw do domu i wezmę sobie wilgotnościomierz. Nie będę wtedy przyjeżdżał do domu z Z kolbami, tylko już zrobię na polu próbę. W tej kieszeni mam 22R, a teraz lecimy na 23M, tylko zajadę po wilgotnościomierz. Dobra, jesteśmy teraz przy 23M. Jedna mi tu kolebka wypadła. <clears throat> Zrobimy dwie próby z tych. Zobaczymy, czy czarna plamka już jest. Jak najbardziej. Jak najbardziej. Kukurydza 11 ml. Cioch. O, nawet będzie troszeczkę więcej niż 11. O. Zaraz zobaczymy, co tu nam pokaże pierwsza próba. Zmielenia. Dobra. No i teścik. Teścik, teścik, teścik. Czarna plamka jest. Tak myślałem, czy by nie zacząć w przyszłym tygodniu dziabać kukurydzę, ale 29,6. 29,6. Więc jak przejdzie przez kombajn, to będzie na pewno więcej. No ale do przyszłego tygodnia, do środy, mamy prawie tydzień czasu. Więc być może już będzie wszystko w jak najlepszym porządku, żeby ją tam próbować dziabać, tak? Fuh. Dobra. Tutaj wyczyścimy i zaraz pójdę udziabię jakoś 23 i sprawdzimy, jak druga odmiana się będzie zachowywała pod względem wilgoci. O! Tu nawet bym powiedział, że jest lepiej. No skoro mi się już ułamała, to ją wezmę. Wydaje mi się, że tu już jest suszej. Ale to tylko może mi się wydawać, bo ja ekspertem od kukurydzy nie jestem. A weźmy tą, powiedzmy. Ciach, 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 ciach. Więc spróbujmy. Widzę, że to jest całkiem inna kukurydza. Chociaż to mi jakby nic nie mówi, bo tak jak powiedziałem, ja kukurydzę sieję pierwszy raz. Można byłoby rzec. Najpierw zrobimy to z daleka. Czy tu czarna plamka jest? Za daleko chyba dziabnąłem.
Powiedzmy, że jest. Tak bynajmniej mi się wydaje. No troszkę inna ta kukurydza. Insza, że tak powiem. Dobra, i tu zrobimy, trzeba wyłączyć, włączyć jeszcze raz. Zobaczymy, jak ona. Czy tu będzie coś... No co jest? Gdzieś jedno ziarenko mi uciekło. To dorzucę. O! O! Starczy. I teścik. I teścik. No tak jak patrząc na te dwie kolby, no to są jakby dwie różne kukurydze. Troszkę te ziarko jest inne niż te. Może to cecha odmianowa. 32 i 2. Czyli wbrew pozorom ta jest mokrzejsza kukurydza niż 22R. A wydawałoby się, że jest suszej. A niestety jest na odwrót. No plamka czarna jest, no bo ją widać. Jest czarna plamka, więc można byłoby ją dziabać. Tydzień czasu to jest sporo czasu. O. Więc powinna ona, myślę, że przez te 3 dni jeszcze coś zgubić. Oczywiście przy tego typu pogodzie, tak? No bo jak na razie tutaj żadnych deszczy na horyzoncie nie widać. Więc może wyjdzie, że do przyszłego tygodnia te 3% zejdzie jeszcze ta kukurydza i będzie ona już wtedy całkowicie nadawała się do koszenia. Ale tak jak mówię, to jeszcze mamy tydzień czasu, ładnej pogody. Też jeżeli byłaby taka możliwość, to chciałbym jak najszybciej skosić to kukurydzę pod względem właśnie nawet siewów, tak? Bo posiałbym sobie tutaj pszeniczkę i też bym miał z głowy, tak? Przejechałby kombajn, można byłoby zaraz za dupą, że tak brzydko powiem, jechać i uprawiać i później tylko siew. Siew, nic więcej, pszenica na tę okazję jest, więc nie ma co się oglądać za siebie, tylko trzeba byłoby robić to Co potrzeba do siewu i tyle, nie? I nie zastanawiać się tylko do przodu. Jechać, jechać, a już w tym tygodniu będziemy mieli i obornik wywieziony, i pouprawiane na zimę już. Także no nic, tylko się cieszyć, tak? Ładna pogoda jest, kukurydzę by skosił, posiał i że tak można, i że tak powiem, nogi na stół i można leżeć. Ale jeszcze co świnie, to nie można leżeć. O, a tu znowu kolba 30,5 wyszła, widzicie? Jak to się wszystko zmienia? Co kolba, to inny wynik. O, czarna plamka jest jak sam skurczybyk. No dobra, czekamy do przyszłego tygodnia i będziemy chyba działać. I tak jak mówiłem, po poplonie wjechałem kultusem po to, żeby już to uprawić na zimę. I powiem wam, że jestem w lekkim szoku. Może, żeby przesadnie to, zbyt przesadnie to nie zabrzmiało. Musicie mi uwierzyć na słowo. Tu ta górka, bynajmniej specjalnie tu się zatrzymałem, żeby wam zobrazować. To jest glina. Zobaczcie, to jest glina, ale tak porozwarstwianej gliny ja dawno nie widziałem. Sami widzicie, czemu ona się tu rozwarstwiła. Tu jest, idzie korzonek i ja przed chwilą to, o, odkryłem. Zobaczcie, to jakby normalnie tutaj wody wlał i ta glina, o, ciach, rozwarstwiona jest, nie? No takiego, tak ona się w życiu nie zachowywała. Tu jest cała skołpa wyrwana i zobaczcie, ją można <clears throat> rozbierać na małe elementy. Wszędzie tu są korzonki, zobaczcie, ciach, ciach. No, powiem wam, że nie wiedziałem, że poplon potrafi takie rzeczy robić. Tutaj mamy kolejną, o, proszę, jaka ona tu jest porozwarstwiana. Tutaj widać normalnie pęknięcia w tej glinie. No coś wspaniałego. Powiem wam, że jest coś wspaniałego. No tak ona, żeby się tutaj sypała. A że to jest glina, to zobaczcie. Niech ja tylko tutaj wyrobię te ciasto. O, już mamy. Zobaczcie. To już jest wyrobione ciacho. I normalnie tak pięknie porozwarstwianej tej gliny tutaj na tym polu nie było. No, naprawdę zachwycam się jak panem Kunta Kinte, ale jest naprawdę czym. Tomek pojechał zjeść, ja będę wracał, bo Tomek zrobił po jęczmieniu, ja tylko po prześniaki przyjechałem. To dam wam do porównania, jak wygląda po jęczmieniu, gdzie nie było poplonu, tylko po prostu same siewy jęczmienia jarego. Jak wygląda pole, jakie są tam bryły, jakie są tam skołpy. Tam to można powiedzieć, to jest malutka, o, jak takie dwie, nie? No i czegoś takiego jak tutaj to nie ma. Naprawdę nie ma.
I te korzenie, i to wszystko naprawdę zrobiło to robotę. Tak spulchniło, tak, nie wiem, udrożniło tą glebę. To jest wczorajszy, nie, przedwczorajszy efekt pracy. To pięknie by się siało w to. Naprawdę pięknie by się siało. Więc jadę kultusem i mówię, nie no, glina się skończyła. Była i nie ma. No przecież to jest, mówię, nie do wiary, niemożliwe. No, już ktoś dzwoni. Za chwilę oddzwonimy. Mówię, że glina się skończyła. No to była, a nie ma. No to tego to nie grali. Tego to nie grali. Ja normalnie jeździłem jakieś 11 km na F13. O tak sobie jeździłem wczoraj, a Tomek dzisiaj też. Nawet mówi, że miejscami pod górkę trzeba było zwolnić. A tutaj zobaczcie, pod górkę F14 i lecimy. Lecimy z tematem. Jeżeli chodzi o spalanie, no to średnio wyszło 16,4 litra na hektar. No ale myślę, że tutaj spokojnie, spokojnie zejdziemy do 16, bo nie dość, że szybciej. Głębokość zostawiona jest ta sama. Głębokość zostawiona jest ta sama, ale no lekkość roboty to po prostu to jest to, co czuć pod ciągnikiem, jak on się zachowuje i naprawdę ta gleba, tak ona tutaj nie wyglądała. Tak ona tutaj nie wyglądała, więc warto siać poplony i tyle. Ja się przekonałem na własnej skórze, bo ja zawsze byłem taki sceptyczny do tych poplonów. Mówię, kurde, to wyciągnie tą wilgoć z ziemi, składniki. A tu zobaczcie. Zobaczcie, co tu się stało. Naprawdę. Mówię, pewnie trzeba będzie ten poplon zaorać, bo to nie da rady kultus tego uprawić, tego zrobić. A tu takie miłe zaskoczenie, naprawdę. Myślę, że gleba przez to odwdzięczy się wysokim plonem. I tyle. Tutaj stawiam kropkę i jak będę wracał, to podjadę po jęczmieniu, pokażę wam, jak tam gleba wygląda.
No i tu jesteśmy właśnie na tej działce po jęczmieniu jarym. Zobaczcie, może uda mi się ją wyrwać. O, to jest coś takiego. I co prawda też się rozwaliła, tu gdzie korzonki są, ale to jest całkiem inna uprawa. Takie tutaj duże bryły i dużo ciężej miał John Deere, miała RK, ale to też jest jakby zasługą tego, że mamy inną uprawę. Tam było po pszenicy ozimej, tu było po jęczmieniu jarym. Po jarych zawsze jest twardziej, co trzeba nadmienić. Bo może nie każdy wie, chociaż większość, którzy gospodarzą, prawda, wiedzą, jak się ziemia, jak gleba się zachowuje w poszczególnych uprawach. Więc tam była pszenica ozima i wysiany w to poplon. Tu mamy jęczmień jary, gdzie żadnej siewki poplonu nie było. Jest też odpowiednia pogoda, słuchajcie. Jest odpowiednia pogoda z tego względu, że tak popadało. No i jest teraz ile? Tydzień, może troszeczkę lepiej, bez deszczu. To jest dzisiaj około godziny 12. Tomek to zaczął uprawiać i mamy 16, słuchajcie, po 16:20. I już widać, jak to wszystko pięknie przeschło. Można byłoby normalnie w to siać. Byłby agregat aktywny, łop, jedziemy i siejemy, mamy z głowy, tak? Ale to jest uprawa już pod groch, który będzie wysiewany wiosną. Jest ładnie uprawione, naprawdę wygląda to bardzo dobrze. I teraz tak, przyjdzie na to deszcz, taka bryłka dostanie deszczu, przyjdzie mrozek i ją po prostu tak pokruszy, że będzie się sypała jak w tym roku na wiosnę. O ile przyjdzie tylko mróz. No ale myślę, że jakiś mróz powinien się pojawić. No i pytaliście też o rzepak. Tu szybko, króciutko, bo Muszę dalej jechać do roboty. Słuchajcie, tu mamy PT303 wysiewanego tempem i tak on się prezentuje. Widać już objawy niedoborów składników. Na pewno tu już zbraknie azotu, bo mamy siew. Słuchajcie, siew był 17 sierpnia. O, czy ja go wyrwę? Wyrwę. O! Tak wygląda. Tak wygląda korzeń. Tak. Bez objawów żerowania śmietki. Ładnie. Jakieś pojedyncze plamki. Tak, chorób tutaj się pojawiają, ale też od zabiegu już z 2 tygodnie minęło, prawda? No i tak plantacja rzepaku PT303 wygląda na dzień dzisiejszy. Nic dodać, nic ująć. To tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.